Cześć, witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w horoskopie wyroczni dnia codziennego na e, środę trzynastego marca. Tak patrzę, co mi tutaj mocno miga. Położę rękę, może się kamera uspokoi, czy za dużo światła. <laughs> Na dzisiaj <clears throat> kolor jest to kolor brązowy, a zapach lawenda. Księżyc znajduje się w znaku bliźniąt. Ciekawostka a propos akurat koloru brązowego. Jeżeli stosujecie magię świec i magię kolorów, jest to kolor przygotowany dla zwierząt i ziemi, czyli jeżeli chcecie wzrostu, ugruntowania swojej pozycji, jeżeli macie ochotę na wzmocnienie swojego dobrobytu, ale właśnie w takich sprawach robię, mam i dostaję, to jest to bardzo, bardzo dobry kolor do użycia w rytuałach. I pamiętajcie, że dla zwierzaków również. Dzisiaj jest mm, rytuał na tak zwane zajęcze zaklęcie. Jest to w języku angielskim związane z pewnym idiomem mad, mad as, as a March Hare, czyli coś na zasadzie, że jak szalony zając. Jak szalony zając. I dzisiaj możemy podnieść swoje wibracje właśnie zadowolenia, szaleństwa, kontaktów z ludźmi. Czego potrzebujemy? Symbolu królika, jakiejś takiej zawieszki, rodzaju talizmanu, który będziemy mogli nosić przy sobie, i wiosennych kwiatów. Kładziemy ten nasz talizman zajęczy w kręgu zrobionym z wiosennych kwiatów i wyobrażamy sobie dobrą energię tych nowych darów życia, darów ziemi, wchodzącą do talizmanu. Witalność, społeczność, szaleństwo, kontakty z ludźmi, zadowolenie. Takie właśnie wysokie wibracje. I potem nosimy przy sobie ten talizman, oczekując przede wszystkim nowych znajomości. Tak to wygląda. I zobaczymy, jak środowy dzień wygląda w kartce. Bardzo, bardzo dobry dzień na sprawy zawodowe, dlatego że nasze projekty mogą bardzo mocno wzrosnąć i dać o sobie znać w samych w zasadzie pozytywach.
Także jeżeli mamy coś do zrobienia, to udajmy się, rozmawiajmy z ludźmi, róbmy, działajmy, rozmawiajmy, podpisujmy umowy, ponieważ to może nam otworzyć kolejne ścieżki do kolejnych zadań i pozytywnych działań, takich, z których będziemy po prostu zadowoleni. Pod koniec dnia energie troszeczkę się zmieniają, nie będą już tak mocno sprzyjające i pozytywne, dlatego wykorzystujmy ten czas, powiedzmy do godziny szesnastej, kiedy to ta aktywność jest bardzo wskazana, a resztę dnia zobaczmy, kto do nas przyjdzie, z jakimi informacjami, co nam odpowie, co odpowie, dlatego że tutaj już pewnego rodzaju gorsze wieści mogą nas dotyczyć, więc nie warto inwestować w nowe rzeczy. Pamiętajmy, że również pod koniec dnia możemy być bardziej kłótliwi, że nie jest to dobry czas na rozmowy z bliskimi osobami, bo po prostu do kompromisu raczej nie dojdziemy. Czyli aktywność do godzin pracy, a potem święty spokój, najlepiej z książką, żeby nie było problemów z tym, że po prostu pokłócimy się z kimś. Nie jest to dobry czas na rozmowy, bo od razu zamiast rozmowy będzie kłótnia i tak zwane gradobicie. Co podpowiadają jednorożce? Hello and goodbye, czyli coś na zasadzie czas się pożegnać z jednym, żeby móc powitać drugie. Zrób jeden krok, a dalej ścieżka poprowadzi cię do sukcesu. I światło. No, bardzo dobrze, że przy tej runie akurat wychodzi karta światła, z tego względu, że można będzie mówić o tym, że ogień świecy może zaprowadzić lepszy porządek. Że warto w ten sposób zadziałać. I cisza, czyli pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Czułość, mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Tak to wygląda mniej więcej na dzień dzisiejszy, a ja oczywiście zapraszam do horoskopów na kolejne dni o godzinie dwunastej na moim kanale. Do zobaczenia. Pa, pa.